Cześć i chwała, jestem Gała. Widzicie za mną oczywiście mnicha, ale dzisiaj nie jest moim celem. Nasz cel dzisiejszy od Hinczowej Przełęczy granią ściśle na Mięguszowiecki Wielki, później wspinaczka igłami Milówki, Pośredni i zejście do Mięguszowieckiej Przełęczy pod Chłopkiem. Taki plan. Mięguszu Wielki, idziemy po ciebie. Dzisiaj ma być cały dzień lampa. Zachód słońca dziewiętnasta dziesięć. Mamy sporo czasu. Jest godzina siódma trzydzieści cztery. Kierujemy się trawersem do Wyżnej Galerii Cubryjskiej. To jest Mnichowy Żleb. Morskie Oko. A my tam na razie w stronę Hinczowej Przełęczy. O, już się pojawił czarny staw. Tam jest lodowy szczyt. Wchodzimy w Hinczowy Żleb, czy jak się tak nazywa. Tam jest dosyć krucho, a później na tą grań. I tą granią przez Mięguszowiecki Szczyt Wielki, Pośredni i do Przełęczy pod Chłopkiem, a dalej już później zejście szlakiem.
Ostatnie metry przejścia na Hinczową Przełęcz Morskiego Oka. Cześć.
Ja
A cześć. Tak, tylko chcemy granią.
Ja też idę granią. Byłem na Cubrynie i idę granią. Szedłem tylko po głazach z drugiej strony. Granią jest trudniej, ale orientacyjnie łatwiej.
Tam Mięgusz Wielki, to nasza grań. Tam Adrian. Weszliśmy właśnie. Ja stoję na Mięguszowieckiej Turniczce. Tu żeśmy weszli, tam jest Hinczowa Przełęcz. Cubryna. To Mięguszowiecka Turniczka. Hinczowy staw. Wrócę się, bo tam, tam jest szatan. O, jeden się wspina na jakiś ząb marusarza albo coś takiego się nazywa. Już niedaleko Mięgusz Wielki. Lówka jest konkretna. Tam Świnica, Kozi Wierch, Cubryna, Cumesik. Jesteśmy na szczycie Mięgusza Wielkiego, ale to nie koniec naszej drogi. Jeszcze chcemy iść dalej na pośredni Mięgusz i powspinać się trochę igłami Milówki. Idziemy sobie granią ściśle. Teraz przechodzimy między Mięguszem Wielkim a Mięguszem Pośrednim.
Już jesteśmy oszpejeni, bo będziemy niedługo robić zjazd Mięguszowieckiej Przełączki Wyżniej. A stamtąd rozpinamy się i przed nami tutaj na wprost igła pośredni i za nim czarny, a za czarnym widać wysoką, a na lewo od wysokiej Giew- <laughs> Giewont, Gerlach,
No jednak jest.
Rysy, Niżne Rysy.
A jest stanowisko bezwzględne.
I tu zaczyna się ten kominek. Tu się wchodzi w dobrym kierunku. My poszliśmy troszeczkę w tył. Hinczowe, Hinczowy staw. Spoczywamy sobie w takim spokojnym miejscu między dwoma pięknymi jeziorami. Tam u góry Igły Milówki już chyba ostatnia. A z tej strony czarny staw pod Rysami i Morskie Oko. Lówka z jednej i z drugiej. Już blisko pośredniego Mięgusza. Widoki niesamowite. Nie przypuszczałem, że będę w życiu wspinał się w takim miejscu. Taką piękną graniówką. Szok. Jesteśmy na Mięguszowieckim szczycie pośrednim. Zostało nam już tylko trochę grani do Mięguszowieckiej Przełęczy pod Chłopkiem. Tam widać czarny szczyt. Rysy już w chmurach. Miało nie być żadnych chmurek dzisiaj. Ale to są góry. Ostatnie metry graniówki. Też bardzo fajnie, czujnie. Już przeszliśmy solo. Już blisko. Mamy Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem. Widać zejście szlaku. I tam na Kazalnicę. I w dół.
O, teraz widać naszą granióweczkę od Mięguszowieckiego Wielkiego przez Wyżnią Przełęczkę Mięguszowiecką aż do pośredniego Mięgusza i do Przełęczy pod Chłopkiem i tutaj na dół szlakiem schodzimy.